No dzisiaj w końcu będzie ten haul jesienny. Będą kurtki i będą spodnie, i będą swetry, i będą buty, i będą bluzki. Będzie wszystko. Naprawdę będzie wszystko. Zapraszam Was do oglądania. Ja nie będę owijać w bawełnę. Myślę, że zaczniemy od kurtek. Lecimy z grubej rury. Nie ma co. Tam, tara, tam. Zobaczcie, zobaczcie. Poczekajcie, bo ja Och, muszę przeżyć tą kurtkę. Dobrze, już. Jest to, słuchajcie, kurtka z Zary. Mam ją w rozmiarze X S. Zobaczcie, jak efektownie wygląda ta kurtka. Z tego powodu, że ona cała jest po prostu obszyta takim misiem. Uważam, że jest to taki element, dzięki któremu ta kurtka wygląda bardzo oryginalnie, bardzo ciekawie. No i dla mnie sprawia takie troszeczkę wrażenie, jakbym ubrała ją na drugą stronę. Zazwyczaj takiego misia mamy właśnie w środku kurtki. A tym razem, słuchajcie, on jest na zewnątrz. Dodatkowo to takie czarne elementy skórzane na tej kurtce, no myślę, że robią robotę i naprawdę ta kurtka prezentuje się obłędnie. Ja jestem w niej absolutnie zakochana i podoba mi się też to właśnie, że ona nie jest cała czarna, więc ona generalnie za każdym razem będzie tą naszą stylizację odbijała troszeczkę. No ale na tej jednej kurtce nie kończymy, ponieważ mam tutaj dla Was jeszcze kolejną, również Zary i również jest w rozmiarze X S. Słuchajcie, jest to kompletna nowość w mojej szafie, z tego powodu, że jest to kurtka w takim kolorze czekoladowym, czego nigdy wcześniej w mojej szafie nie było, ale powiem Wam, że właśnie ten kolor bardzo mnie ujął. Kurtka jest bardzo ciepła, bardzo gruba. Zobaczcie, jakie tutaj mamy futerko w środku i to nie jest cieniutkie futerko. Naprawdę powiem Wam, że ta warstwa tego misia jest bardzo gruba, taka solidna. W takiej kurtce będziemy nie tylko pięknie wyglądać, ale także będziemy bardzo dobrze ogrzane i chronione w ogóle przed tą strasznie zimną pogodą, która nas czeka. No i po prostu bardzo przypadło mi do gustu. I również się nie mogę doczekać, aż ją założę. Kolejną rzeczą, słuchajcie, są to spodnie. Są to spodnie, które najbardziej chyba mnie zachwyciły. Jak je zobaczyłam, tak stwierdziłam, że nie są może jakieś szczególne, po prostu szare dżinsy, co tutaj ciekawego, prawda? Ale słuchajcie, jak one leżą, jak one wyglądają, gdy je ubierzecie. Efekt wow w tych spodniach zdecydowanie robi nogawka, która jest, no jak widzicie, długa. Ja, słuchajcie, takich nóg to nie mam. Nogawka na dole jest troszeczkę rozszerzana i dzięki temu, że te nogawki właśnie są dłuższe i gdy te spodnie ubierzemy i założymy do nich wyższe buty, słuchajcie, macie autentycznie nogi jak modelka. Wyglądacie po prostu jak z wybiegu. One po prostu wyglądają tak bosko. Ja jestem ogromną fanką tych spodni z Zary, które mają dłuższą nogawkę. Ta nogawka jest troszeczkę rozszerzana. Są to dżinsy, w których każda kobieta będzie przepięknie wyglądała. Tym bardziej, że możemy sobie optycznie te nogi też wydłużyć. One stają się też smuklejsze. No po prostu wyglądamy tak pięknie w takich spodniach, dziewczyny. Przechodząc, słuchajcie, do kolejnej rzeczy, chciałam Wam przedstawić właśnie tą bluzkę, ten sweterek w sumie, który mam na sobie. Jest to również sweter z Zary. Prezentuje się tak. Jest to klasyczny czarny sweterek. Bardzo chciałam Wam właśnie go polecić, ponieważ no nie spodziewałam się, że tak często będę po niego sięgać, ale naprawdę powiem Wam, że on pasuje mi dosłownie do wszystkiego. Jest bardzo przyjemny i bardzo ładnie wygląda. No i słuchajcie, też tak elegancko się prezentuje, prawda? Tutaj taka bardzo kulturalna długość tego krótkiego rękawka. No jest świetny. Dziewczyny, wy mnie teraz po prostu zabijecie. Muszę się Wam przyznać, że ostatnio troszeczkę zaszalałam. Przedstawię Wam teraz buty, które ostatnio kupiłam. Bardzo szalone, bym powiedziała wręcz, i bardzo takie nawet odważne, no ale tak mi się podobają. Są to kozaki, które takie są fashion. No wiecie, może to nie są takie buty typowe na co dzień, do sklepu, do Biedronki, po bułki i tak dalej, na pewno nie. Aczkolwiek no myślę, że na jakieś takie, wiecie, szczególne wyjścia, jakieś takie, kurde, nie wiem. One są całe zrobione z takiego bardzo ciekawego materiału, w takim kolorze, kurczę, nawet nie wiem, jaki to jest kolor. Czy to jest szary, czy to jest jakiś zielony. Obcas mały nie jest. No takie na dłuższą chwilę to one chyba wygodne nie będą. Dlaczego ja na te buty się tak w ogóle strasznie rzuciłam? Po pierwsze, mam obsesję na punkcie butów, to już wiecie. Po drugie, uwielbiam kozaki. Kozaki to są po prostu moje buty numer jeden. Po trzecie, gdy kozaki mają tą górę taką szerszą i one są takie większe, no to po prostu, słuchajcie, to jest strzał w moje serce i ja jestem zakochana. No i co, no zaszalałam trochę, no wiecie, no tak jak mówię, to nie są buty na co dzień, ale kto wie, gdzieś tam się chyba założy, co? Dajcie znać, jak Wam się te buty podobają i czy w ogóle Wam się podobają, czy może są dla Was troszeczkę już za odważne. I pokażę Wam jeszcze jedną parę butów z Zary. Tak naprawdę, to tak spojrzałam, to są to takie w miarę podobne buty. Nie, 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 one są inne, one są inne. Są to również buty w szpic, również marszczone, tym razem krótsze. Obcas tutaj też jest niższy, jest bardziej stabilniejszy i te buty są wygodne. Tak komfortowo w tych butach się czuję. One są zrobione z takiego ala czarnego jeansu, troszkę spranego, z takimi, widzicie tutaj, plamami. No fajne buty, no podobają mi się, oczywiście, że mi się podobają, dlatego musiałam je kupić. Teraz jest ta moda właśnie na te buty w szpic, na te marszczenia. Żeby tak nudno nie było, to teraz zrobimy małą przerwę od rzeczy z Zary. Teraz będzie wtrącenie ubrań z H and M-u. Na pierwszy rzut idzie sukienka ta wiralowa. Myślę, że wiele z Was mogło już ją zobaczyć. Jest to sukienka dzianinowa w takie grube prążki. Ona jest dostępna w dwóch wersjach kolorystycznych. Beżowa, a druga jest ciemnoszara. Jest to sukienka, która jest niezwykle dopasowana i bardzo ładnie podkreśla naszą sylwetkę. Ta cała góra i talia bardzo ładnie przylega do naszego ciała, natomiast ten dół jest delikatnie rozkloszowany i to jest taki typ sukienki, w której naprawdę każda sylwetka, każda figura będzie przepięknie wyglądać. Po prostu wygląda Idealnie. Ja tą sukienkę mam w rozmiarze X S i w ogóle zapomniałam Wam powiedzieć, że wszystkie rzeczy podlinkuję Wam w opisie. Musicie koniecznie polować na te sukienki, bo one są wiralowe i one się wyprzedają w mgnieniu oka. Śpieszcie się, póki są, bierzcie. Ja wiem, ja wiem, że tutaj w kamerze teraz wszystko wygląda strasznie brzydko, jak ja to widzę. To jest generalnie komplet, który składa się z takiego oto sweterka pięknego i z bardzo wygodnych spodni, które są rozszerzane. Ja po prostu, gdy jest jesień, noszę tak naprawdę tylko i wyłącznie takie wygodne rzeczy. Naprawdę tutaj moim priorytetem jest ta wygoda i ten komfort, więc ja, <laughs> słuchajcie, z tej okazji troszeczkę zaszalałam z tymi kompletami. Kupiłam jeden w kolorze takim brązowym, drugi taki sam kupiłam właśnie w takim kolorze beżowym. Zobaczcie, jakie to jest piękne, jakie to jest, no to po prostu jest takie cozy, że ja bym mogła tylko w takich rzeczach chodzić przez całą jesień, przez całą zimę. Moim zdaniem są to komplety, które wyglądają prosto jak z Pinteresta. Kolorystyka tych kompletów, to jak one się prezentują, jak one wyglądają. Wyglądamy tak pięknie, tak uroczo. Zawsze taki gotowy outfit macie pod ręką. Ja naprawdę takich rzeczy noszę najwięcej, więc myślę, że jak najwięcej takich komplecików mi się po prostu przyda. Jakby tych kompletów było mało, no to ja mam jeszcze trzecią propozycję. I to już jest taki komplet troszeczkę cieńszy. Ten materiał jest taki ala prążkowany. Generalnie krój jest taki sam, te nogawki od spodni są rozszerzane. Jest bardzo uroczy, przepiękny, milutki, bardzo przyjemny. Następnie mam dla Was idealny sweter na zimę. Ja, słuchajcie, już taki sweterek mam i kupiłam go już w zeszłym roku, tylko w kolorze beżowym. W tym roku, słuchajcie, zobaczyłam, jak przeogromny jest wybór kolorystyczny właśnie tych swetrów. Tamten mój beżowy przenosiłam po prostu całą jesień, całą zimę i tamten sweter, słuchajcie, dalej wygląda jak nowy. Naprawdę świetnie mi się sprawdził. Dlatego ja tutaj musiałam się skusić na jeszcze jeden kolor i tym razem właśnie wybrałam taki klasyczny czarny, bo nie ukrywam, brakowało mi właśnie takiego czarnego, prostego swetra. Jest to sweter klasyczny, gruby, ciepły, świetnie Wam się sprawdzi naprawdę do wszystkiego. Ja, słuchajcie, ten sweterek mam w rozmiarze S. Póki te swetry jeszcze są, to naprawdę wybierzcie swój idealny kolor i zakupcie taki sweter, bo one naprawdę Wam się idealnie sprawdzą i przydadzą na ten sezon jesienno-zimowy. Będzie to najbardziej noszona rzecz w Waszej szafie, bo u mnie tak było i jestem oczywiście już przekonana, że z tym czarnym swetrem będzie tak samo. A teraz coś kompletnie z innej bajki. Jest to oczywiście także sweterek, ale jest to sweterek różowy. Matko Boska, Klaudia kupiła coś kolorowego. Co się stało? To będzie chyba jedyny mój kolor tej jesieni. Ujął mnie ten sweter, bo jest przepiękny. Ten kolor po prostu jest boski, bardzo mi się podoba. Jest to golfik prążkowany, taki szerszy i tutaj też mamy właśnie takie szersze rękawy z rozcięciami, więc tutaj takie drobne elementy są. Kolor tego swetra myślę, że najbardziej przyciąga uwagę. No jest to naprawdę bardzo uroczy, bardzo dziewczęcy kolor. Od czasu do czasu, słuchajcie, skuszę się tutaj na takie małe szaleństwo.
Robimy teraz szybki powrót do Zary. Może zacznę od tego pięknego sweterka paski. Strasznie lubię ten sweterek nosić z tego powodu, że on jest, słuchajcie, tak mięciutki i tak milutki, że jak ja go ubieram, to ja się po prostu czuję taka otulona, taka... Mm. Jest to taki sweterek, bym powiedziała, w stylu old money. No bo wiecie, to jest taka klasyka. Tutaj mamy paseczki, bardzo neutralne kolory, bardzo delikatne, subtelne zapięcia. Ten sweterek jest bardzo elegancki, ale też taki bardzo klasyczny i naprawdę w styl old money on nam się świetnie wpasuje. I naprawdę wyglądamy w tym tak elegancko. Te perełki też tak, one taką elegancję tutaj też wprowadzają. Mm. Fajny. Kolejną rzeczą, która świetnie, naprawdę świetnie mi się sprawdziła, te spodenki, to jest top. To jest top, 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 dziesięć na dziesięć. One, słuchajcie, nie dość, że są bardzo eleganckie, klasyczne, to jeszcze, słuchajcie, są to spodenki, które nam się sprawdzą na cały rok. No bo oczywiście takie możemy nosić w lato, ale także możemy takie nosić w jesień i zimę. No słuchajcie, dodajemy czarne rajstopy, grube, cieńsze, jakie wolicie. I na przykład na to jakiś sweterek albo jakaś marynarka. One się nam idealnie sprawdzą. To wszystkiego. Słuchajcie, ja ten sweterek ostatnio zmanifestowałam, przysięgam Wam. Ja, słuchajcie, taki sweterek dokładnie mam, tylko na krótki rękaw. Gdzieś Wam tutaj wstawię zdjęcie. I ja tak sobie ostatnio myślałam, że powinni zrobić taki sam, tylko w wersji z dłuższym rękawem, tak żeby też na zimę właśnie on był. No i słuchajcie, ostatnio wchodzę na stronę Zary. A tam co? Taki sweterek na mnie czeka. Ale słuchajcie, no ten sweterek nie dość, że jest tak milutki, to jest tak piękny. No i ten sweterek jest bardzo elegancki, jest bardzo klasyczny. No i oczywiście muszę to powiedzieć, jest w takim stylu Chanel, więc gdy ja taką rzecz ubieram, to ja automatycznie, słuchajcie, czuję się bardzo elegancko. Ostatnim sweterkiem z Zary jest to taki sweterek cardigan, nawet bym powiedziała, bo jest to sweterek rozpinany. Jest to sweterek wykonany z wełny. No i powiem Wam, że bardzo mi się ten sweterek podoba. Z tego powodu, że on jest wykonany z wełny, bałam się, że będzie on mnie gryzł, że będzie taki, wiecie, nieprzyjemny w noszeniu. Aczkolwiek powiem Wam, że naprawdę bardzo się zachwyciłam, ponieważ ani razu nie odczułam, żeby on gdzieś tam mnie kuł, żeby był jakiś taki niekomfortowy, niewygodny, jakby absolutnie nie. No fajny jest. Podoba mi się. No też jest taki, powiedziałabym, taki, wiecie, elegancki, taki, no w moim stylu. W moim stylu. Zamówiłam sweterek, który nie jest z Zary, nie jest z H and M-u, nie jest z żadnej sieciówki. Jest to sweterek, słuchajcie, z butiku So Italian. Taki cardigan. Wy wiecie, on tak wygląda, jakby taki był szydełkowany, taki splot warkocza jakby, coś takiego. Wiecie, o co mi chodzi? Jest to, słuchajcie, bardzo gruby cardigan, bardzo ciepły, więc jak ja go teraz tylko narzuciłam, to już mi się tak gorąco zrobiło, że Uff, hu, hu, hu. On jest taki właśnie większy, a la oversize. Zobaczcie, że te rękawy właśnie są takie ogromne i mi się to strasznie podoba. Szukałam cały czas takiego kardigana większego, grubszego, czarnego, klasycznego. On jest taki cozy, taki naprawdę grubaśny, fajny sweter, cieplutki. Jeśli szukacie idealnej torebki na co dzień, która po prostu jest bardzo funkcjonalna i bardzo praktyczna, nie za duża, nie za mała. Mamy tutaj w środku dwie przegródki i jeszcze w środku jest zamek z kieszonką. Ona nam pasuje do wszystkiego, do wszystkiego, słuchajcie. Do czarnego, do różowego, do zielonego, do niebieskiego, do białego, do beżowego, do wszystkiego, co tylko chcecie. Ona będzie Wam pasować. Ja akurat torebkę kupuję raz na rok, ponieważ jak jedną kupię, to cały czas ją noszę i noszę ją tak długo, aż mi się po prostu nie znosi, nie zepsuje. Jeśli szukacie fajnej torebeczki, to, to ta. To ta. Super. Czego było mało, jak na mnie w tym haulu? Oczywiście, że bucików, oczywiście, że tak, no bo czego innego? Zawsze w haulach tych butów troszkę musi być. Więc ja na koniec, słuchajcie, chciałam Wam pokazać moje nowe buciki, idealne na jesień i na zimę. Zobaczcie, no jak tutaj się na takie butki nie skusić. Te buty, słuchajcie, są z Renee i ja zapłaciłam za jedną parę dziewięćdziesiąt złotych. Tam jeszcze miałam jakiś kod rabatowy i w ogóle uważam, że miałam świetną okazję, by zakupić dwie pary butów. Na te oryginały nawet nie polowałam, bo po prostu wiem, jak tamte buty ciężko dostać. No przecież zobaczcie, jakie te buty są przesłodkie. Bardzo podoba mi się, gdy jest tutaj widoczna nasza skarpetka. Nasza długa skarpetka. No uważam, że jest to bardzo urocze. Buty ocieplane są takim misiem w środku. No i słuchajcie, co najbardziej w ogóle mi się w tych butach podoba, to jest właśnie ta gruba podeszwa. Ta platforma, która też tutaj tym butom wiele daje. No i uważam, że to świetnie wygląda. Naprawdę pięknie to wygląda. Więc jeśli tak jak ja się czaicie na takie buty, to słuchajcie, ja Wam te z Renee polecam. Koniecznie bierzcie rozmiar większy. Okej. Uff, troszeczkę tych rzeczy, powiem Wam, dzisiaj było. No więc słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie mi koniecznie znać, która rzecz była Waszym faworytem. Ja jestem bardzo, bardzo ciekawa. P S zapraszam Was na mojego Instagrama, ponieważ tam znajdziecie dużo, dużo, dużo więcej stylówek. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się już w następnym filmiku. Mua! Pa dziewczyny!